Problemy z Sylwestrem T V Republika. Prezydent Chełma przerywa milczenie. Wydawca Onet. Od wielu tygodni media donoszą o planach zorganizowania przez T V Republikę Sylwestra telewizyjnego w Chełmie, wciąż będącego przedmiotem negocjacji. Głos w sprawie zabrał prezydent miasta, Jakub Banaszek, który odniósł się do licznych kontrowersji związanych z wydarzeniem. Wielkimi krokami zbliża się Sylwester, a wraz z nim imprezy telewizyjne, na którym stacje z gośćmi pożegnają miniony rok. T V Republika zapowiadała, że ponownie zamierza zorganizować własne wydarzenie w Chełmie. Nie mamy jeszcze podpisanych umów, ale pracujemy nad tym, żeby Sylwester był w Chełmie. Prezes razem z prezydentem Chełma już pierwszego stycznia zapraszali na kolejną zabawę w tym mieście, zapowiadał szef wydawców stacji, Jarosław Olechowski, w rozmowie z wirtualnymi mediami. W rozmowie z tym samym portalem Tomasz Sakiewicz tłumaczył, że organizacja Sylwestra może kosztować od pięciu do sześciu milionów złotych. Stacja ubiegała się o dwa i pięć dziesiątych miliona złotych od władz województwa, jednak zarząd miał zaoferować milion złotych netto. Dodatkowo Kacper Jacyk z Urzędu Miasta Chełm w rozmowie z Radiem Z poinformował, że samo miasto planuje przeznaczyć osiemset osiemdziesiąt tysięcy złotych na organizację Sylwestra. Problemy z Sylwestrem T V Republika. Prezydent Chełma przerywa milczenie. Głos w sprawie Sylwestra T V Republika zabrał prezydent Chełma, Jakub Banaszek. We wpisie odniósł się do ostatnich medialnych doniesień oraz wyjaśnił kwestie dotyczące miejsca organizacji wydarzenia, jeśli doszłoby ono do skutku. Impreza odbyłaby się na osiedlu Dyrekcja, zamiast na placu Łucznikowskiego, na którym pojawią się świąteczne iluminacje. Podkreślił również, że impreza zostałaby zorganizowana przy współpracy Chełmskiego Domu Kultury oraz wsparciu finansowym U M Chełm i Urzędu Marszałkowskiego w Lublinie. Myślę, że władze stacji w sposób dla siebie dobry zarządzają informacjami, a w konsekwencji emocjami, szczególnie swoich przeciwników. W końcu zasięgi budowane są przeważnie na takich emocjach. Dlatego dziękuję opozycyjnym radnym i części mediów. Państwa histeria oraz niezrozumiałe tezy, które później występują, generują większe zasięgi, a tak działa współczesny świat, rozpoczął.